W praktyce pracodawcy wypłacają polskim pracownikom wynagrodzenie w polskiej walucie. Natomiast mogą się zdarzyć przypadki, że pracodawca zaproponuje obcą walutę i jeżeli pracownik zgodzi się, to zgodnie z przepisami kodeksu pracy jest taka możliwość, gdyż przepisy nie zakazują, aby wynagrodzenie było wypłacane w obcej walucie. Warunek jest podstawowy. Te ustalenia muszą być zawarte w umowie o pracę, dlatego żeby pracownik wiedział, na jakich warunkach, na jakiej zasadzie to wynagrodzenie jest mu wypłacane. Przepisy kodeksu pracy nie zabraniają, dopuszczają w tym zakresie swobodę, a dzieje się to również na mocy przepisów kodeksu cywilnego, dokładnie artykuł 358 kodeksu cywilnego dopuszcza, aby zobowiązany dłużnik wypłacał świadczenie w obcej walucie, jeżeli nie ma odmiennych ustaleń między stronami. A więc jest tutaj dopuszczona swoboda, z której również w tym przypadku pracodawca i pracownik mogą skorzystać. Należy bowiem pamiętać, że zgodnie z artykułem 300 kodeksu pracy w sprawach nieuregulowanych przepisami prawa pracy mają odpowiednie zastosowanie przepisy kodeksu cywilnego, jeżeli nie jest to sprzeczne z podstawowymi zasadami prawa pracy. A więc skoro przepisy kodeksu pracy nie mówią, nie narzucają, jaka ma być waluta w przypadku wypłaty wynagrodzenia, można właśnie poprzez zastosowanie przepisów kodeksu cywilnego ustalić, że będzie to waluta obca. I z reguły z tej możliwości korzystają pracodawcy, którzy są cudzoziemcami, którzy mają swoje główne siedziby, centrale za granicą i dokonują rozliczeń, prowadzą swoją działalność gospodarczą w obcej walucie i w tym zakresie również dla nich jest wygodniejsze, korzystniejsze, aby wypłacać pracownikom też polskim wynagrodzenie w obcej walucie. Oczywiście muszą pamiętać o tym przeliczniku, aby był on zgodny z kursem Narodowego Banku Polskiego w momencie, kiedy jest zobowiązanie do wypłaty tego wynagrodzenia, więc z reguły dzieje się to w ostatnim dniu miesiąca, ewentualnie przepisy dopuszczają, aby do 10 dnia kolejnego miesiąca ostatecznie wynagrodzenie za pracę zostało pracownikowi wypłacone. A jeżeli by się okazało, że wynagrodzenie po przeliczeniu z obcej waluty na polską jest niższe kwotowo, to oczywiście pracodawca jest zobowiązany wyrównać to, żeby ta wysokość wynagrodzenia nie była niższa od tej kwoty minimalnego wynagrodzenia obowiązującego w kraju. Natomiast należy podkreślić, że jeżeli już dochodzi do wypłat wynagrodzenia w obcej walucie, to z reguły są one wyższe kwotowo i też dotyczą pracowników na określonych stanowiskach wyższych. Dotyczy to często specjalistów o odpowiednich kwalifikacjach, a więc nie ma w większości przypadków tej obawy, że pracownik będzie otrzymywał to niższe wynagrodzenie. Z reguły są to dobrze płatne stanowiska pracy.